Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, to kolejny odcinek z teorii pytań widzów na temat F N A F. Więc już zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Sonika. Bleifox, skoro we F N A F World istnieją glitche, w których widzimy dziwne animatroniki, a w innych częściach ich nie ma. Wyjaśnisz to? Pozdrawiam. Zglitchowane animatroniki, które występują we F N A F World, nie są niczym innym niż przekolorowanymi animatronikami, które w tej grze występują normalnie. I jedyne, czym się różnią od innych animatroników, to to, że podczas walki z nimi mamy inną muzykę i mają niezrozumiałą nazwę i mają zmieniony w ogóle kolor, który się całkowicie różni od tych, które posiadają normalne animatroniki we F N A F Worldzie. I są to animatroniki, które zostały wymyślone tylko do F N A F Worlda i tylko niektóre z nich pojawiają się jako easter eggi na stole w Ultimate Custom Nightie. Kolejne pytanie od Michaliny. Bleifox, mam teorię, bo jak dla mnie to Fredbear nie zamknął szczęki przez łzy chłopaka, bo może on miał rozmawiać i żeby było realistycznie, to miał zamykać buzię. Pozdrawiam. Ja też cię pozdrawiam i jak wszyscy doskonale wiemy, po minigierkach z F N A F trzy w zakończeniu możemy zobaczyć, gdy Purple Guy wchodzi do stroju Spring Bonniego i kiedy skapuje na niego woda, zatrzaski zostają aktywowane i zostaje zatrzaśnięty w kostiumie. I tak samo jest w przypadku Fredbeara. Kiedy, kiedy chłopak płakał w jego szczękach, to system zabezpieczający przestał działać, dlatego Fredbear tak zranił chłopaka, bo zabezpieczenia w kostiumie ze styknięciu z wodą po prostu nie działają. Kolejne pytanie od Parent School. Bleifox, czy Funtime Chica jest we F N A F sześć zamiast we F N A F pięć? Za czasów F N A F Dislocation Funtime Chica była jedynie animatronikiem wymyśloną przez fanów i Scott dopiero ją dodał w F N A F Simulator, gdzie pierwszy raz mogliśmy zobaczyć Funtime Chicę, animatronika, który był wcześniej wymyślony tylko przez widzów, a później Scott po prostu dodał tego animatronika do gry i potem pokazywał się również w Ultimate Custom Nightie. Kolejne pytanie od Karola Nowaka. Bleifox, dlaczego we F N A F jeden, gdy zamkniemy Foxy'emu drzwi, to zabiera nam energię? Pozdrawiam, bo Foxy we F N A F jeden wymusza nas, abyśmy włączali kamerę, aby do nas nie pobiegł i nie zapukał nam drzwi, żeby nam nie zmarnować po prostu prądu, bo to jest właśnie cena, jaką dajemy, jak w ogóle nie poświęcamy czas na kamery i nie obserwujemy Foxy'ego. Kolejne pytanie od Arteos. Na screenie ze spalonymi animatronikami z F P S w dobrym zakończeniu były wszystkie animatroniki oprócz Leftiego.
Czy jest możliwe, że Lefty uciekł? Jest to jedna z tych możliwości, przez którą Scott właśnie może kontynuować fabułę FNAFa, ale czy będą kolejne części gry i czy fabuła będzie kontynuowana? Tego wszystkiego dowiemy się w przyszłości. Na razie czekamy na rozwój wydarzeń i z niecierpliwością czekamy na film związany z FNAFem. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!